Kawały o Kubusiu Puchatku. Zasubskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Idzie Kubuś Puchatek z prosiaczkiem przez las. Prosiaczek pyta: Kubusiu, gdzie my idziemy? Do Krzysia na imprezę, prosiaczku. A czy ja tam muszę iść? Oczywiście. A jaka to impreza? Świniobicie. Siedzi sobie Kubuś Puchatek w chatce. Nagle ktoś wali mu w drzwi tak mocno, że drzwi prawie wypadły z futryny. Kubuś zdziwiony otwiera, patrzy, a tam wielki włochaty dzik stojący na dwóch łapach. Kubuś prawie zawału dostał. Czym prędzej wziął nogi za pas. Po godzinie ucieczki przed potworem opadł z sił i upadł na ziemię. Dzik podchodzi do niego, podnosi i mocno przytula do siebie, mówiąc: Dawno cię nie widziałem, Kubusiu. W tym momencie Kubuś zdziwiony na całego mówi: Prosiaczek, to ty już z wojska wróciłeś? Kubuś Puchatek do prosiaczka: Krzyś dał nam dziesięć słoików miodu, po osiem dla każdego. Ależ Puchatku, dziwi się prosiaczek, przecież to wypada po pięć słoików. Licz sobie jak chcesz, prosiaczku, ja swoje osiem już zjadłem. Kłapouchy pyta się Kubusia: Gdzie prosiaczek? Leży ze świnką. Chory? Nie, wczoraj ją poznał. Przychodzi Kubuś Puchatek do spożywczego i pyta: Jest szynka? Nie, odpowiada sprzedawca. Następny dzień. Kubuś Puchatek: Jest szynka? Sprzedawca: nie. I tak przez tydzień. W końcu sprzedawca pomyślał i zamówił szynkę. Przychodzi Puchatek: Jest szynka? Jest, odpowiada zadowolony z siebie sprzedawca. Kubuś Puchatek wyciąga pistolet i mówi: To za prosiaczka. Kubuś Puchatek z prosiaczkiem płyną łódką. Nagle Kubuś podbiega do prosiaczka i wali go w łeb. Prosiaczek przestraszony: Kubuś, ale za co? A bo wy świnie zawsze coś knujecie. Płynie prosiaczek z Puchatkiem łódką po jeziorze. Zachód słońca, cieplutko, zero wiatru. Ptaszki śpiewają, kwiatki na brzegu kwitną. A Puchatek nagle łup prosiaczka w ryjek. Prosiaczek runął na dno łódki i skamle przez wybite ząbki. Za co, za co? Bo coś kurde za pięknie było. Zapraszam do oglądnięcia innych filmów. Zasubskrybuj kanał i wpisz w komentarzach twoje ulubione kawały.